Hej, witajcie z tej strony Grzywa. Jest ze mną Broda.
Yy, o.
Tak, to ty. <laughs> No miałeś się Gimper odezwać. I Kusza, i Dragon.
Broda nie umie mówić?
Dzień dobry.
Chyba ci popsułem troszkę wstępniaka.
<laughs> Leć na to.
O kur...
Mamy sobie kolejny odcineczek Left four Dead dwa.
Wszędzie wybuchy, rozruchy.
Wybuchy, rozruchy.
Ruchy?
Wybuchy, rozruchy.
To już tam idę.
Wybuchy womito.
Womito.
<laughs>
<laughs>
Bombi to dla ciebie, dla rodziny.
Czeko, czeko, czekolada.
Womito cię poskłada.
Gdzieś tu Hunter sobie lata.
Na przykład słodka tajemnica od lat.
No wiem, widziałem go, ale... I co, nie doskoczysz nawet, nie?
J J Jockey tu jest, J J Jockey tu jest. I Hunter.
Przestańcie haftować.
Ła, właśnie skoczył na mnie, skoczył na mnie, skoczył na mnie.
Już ci biegnę pomóc. O, S, S jednak.
Dziękuję.
No i Witch przestrasza się gracza Gimper. Hotshot.
No ej, jakim cudem władowałem w nią cały magazynek shotguna w nią wrąbałem, ona sobie stoi jak gdyby nigdy nic.
Das realizm.
Zmarł. Ej,
Albo lag.
Stwierdzam zgon umarł.
ej, dlaczego? Ej, usiądź mu na twarzy. O tak.
Stwierdzam zgon, y, stwierdzam Witch, bo Gimper.
Face sitting zrób. <laughs> Stwierdzam zgon, bo Gimper.
No stwierdzam z Gimper, bo Witch.
Ej, już nie skaczę po samochodach.
Siej, chłopaki, śmierdzi wam też trupem? <laughs>
<laughs> Skąd?
Z Vomito.
Womito. Z womito.
Z majtek.
<laughs> Jak ty, jak ty trzymasz trupa w majtkach, to cię gratuluję.
<laughs> No to teraz będziemy mieli przerąbane bez Gimpera.
No.
Ano będziecie mieli przerąbane, bo jako że nie mam co robić, będę wam opowiadał kawały o martwych płodach.
<laughs> Leczę się, patrzcie jak się leczę niesamowicie na tej
<laughs>
W stylu, czym, czym się różni martwy płód od kanapki.
tym stoliku. No, że no,
Charger!
Kanapki nie rucham, zanim ją zjem.
no to super śmieszny żart. Gdzie wy jesteście?
Ej, to już, to, te, to ten sam żart po raz czwarty w tej serii. Tu jest Hunter.
Nie?
Naprawdę w tej serii? W tej serii chyba nie było.
Były.
A już na pewno nie było, co robię, kiedy widzę, leżę sobie na plaży i widzę martwego noworodka. Ukrywam wzwód. Smacznego wszyscy, którzy jedzą obiad.
Chipsy.
Albo martwe noworodki.
<laughs>
<laughs> No tak też można.
Pozdro dla was, bracia.
<laughs> Smacznego.
Peace.
Wytyfy.
Wow.
Umiłowanie w płodach.
Co to było? Co tak pieprznęło?
Oni bombardują te, to miasto, bo myślą, że nikogo tutaj już nie ma.
Aha.
No bo hejtują, bo myślą, że nie będzie nowej serii.
No to niech przestaną hejtować.
Dobra, musimy się trzymać razem, koledzy. Jak takie pedały.
Przestańcie hejtować!
Przestańcie hejtować.
Nie. Ja, ja tego głosa Esa nie
Głosa.
Do
W
mogę.
głosa.
włosa.
<laughs> Włosa z dupasa. Nie mogę udawać.
Dy, tak zwanego digidonga.
Tiki donga.
<laughs> Włosy z dupy z kawałkami kupy.
Tiki donga.
Dobra, <laughs> uspokójmy się.
Stop it.
Smacznego, smacznego tam. Jedzcie dalej.
<laughs> Siorbcie.
Smaczna kupa, smaczna.
<laughs>
Mm.
Jest szansa, że mieć równą, równe czterdzieści w magazynku, bardzo.
Ej, przesuń platformę.
O ja, ja tu nie mam naboi, a tu będzie rozruba.
No ja też już prawie ammo nie mam. Został
Kupa śmierdzi cały czas, kupę sobie strzelę ja.
Kupę, kupę.
Kupa, kupa, kupa śmierdzi bardzo.
Kupę. <laughs> Kupę sobie strzelę z rana
Wow, wow, wow!
Ząb.
Kto był taki mądry, ja się pytam.
po południu.
Kusza, uciekaj!
Właśnie.
Nie.
Ej, to jest tank!
Ten!
To jest tank!
Wiesz to...
A, to jest tank!
Tu jest Nathan.
Ani.
Do tyłu, do tyłu!
To, to jest brat Natanka, czyli Nathan.
Jezu! Ej, rzucił we mnie.
Dobrze, że nie Nergal. Mołotow mam, to se zaraz w niego rzucę.
Ja już rzuciłem.
No to wrzućmy jeszcze jednego.
Wiecie, co z nim zrobić. Tak kończą frajerzy.
Przygotuj się do walki z hordą w traktorze. Czekajcie, idę po ammo, jeżeli gdzieś jest.
Nie, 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 poczekaj też.
Za uwagę hordy!
Czemu ty odpaliłeś?
No co ty zrobiłeś?
To ja też zawsze odpalam hordę, kiedy w pobliżu jest tank. Najlep najlepszy pomysł ever.
<laughs>
Na schodach się skampcie jakoś. Ej, skampcie się na schodach, bo masz...
Tak, tylko ja mam tylko sześć.
Ja kampię na dole i ścinam im głowy.
Esu, spierdalaj stamtąd, bo cię smoker ściągnie, rozumiesz?
Kusza mnie osłania, okej?
Na schody.
A, okej, a to gdzie mam iść?
Esu, no... W lewo, dobrze, dobrze idziesz, dobrze szedłeś.
O tu?
Kusza, osłaniaj mnie.
O tu?
No osłaniam ci plecy.
O, jestem, jestem przy tym, przy kuszy.
No tutaj, tutaj bądźcie.
Jest wesoło.
Bo inaczej to smoker ściąga i tutaj jest przerąbane. No dzisiaj w odcinku bardzo...
Jeszcze tank leci, że tak się wszystko trzęsie?
Tak.
Tak.
Leci, leci, ale...
O ja!
On się zjara, zjara się, a walcie do niego.
Ja uciekaj!
Tnij to wszystko.
Tnę, tnę.
Po cenach. <laughs> Nie ma nic za darmo, gnoje.
Tnę to nic.
Ej, pomóżcie mi, kurde, jestem na szczycie schodów i mnie biją.
Ej, Esu został na schodach. Nie idźcie ze schodu, bo smoker ściągnie, ostrzegam. To się może źle skończyć zaraz.
Co ty gadasz?
No ja nie mam naboi.
Dobrze gadam, ej człowieku, ja tyle razy tą kampanię grałem i tyle razy ją zdupiłem w tym momencie, że ja wiem, co tu się wyprawia, jak smoker jest.
Ja mam lagi śmieszne, śmieszne.
Zostały mi tylko ten.
Śmieszkowate.
To chodźcie, już jestem po drugiej stronie.
Ej, może opowiesz o swoich lagach, też się pośmiejemy.
Wezmę pistolety.
No właśnie, to mogło, może być bardzo ciekawa historia twojego życia.
<laughs>
Zobacz! Dragon plecy!
Gimper, opowiedz na historię swojego życia.
Dragon plecy!
Widzę, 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 widzę. Staram się, staram się, staram się. Wow, no! Esu mnie pokroił piłą.
Jest.
Smacznego.
Już widzę, jak to przyszliśmy.
Przepraszam, przypominasz kebab.
<laughs> What the fuck?
<laughs>
Wow! Zombie mnie biją.
Dragon od dzisiaj przypominasz kebab oficjalnie.
Z baraniny, bo taki ciemny.
<laughs>
A ty to sami.
<laughs> Spitter.
No.
Wiem, ale...
O!
O, fuck shit.
Dragon nie ma życia, co robi? Pakuje się w Majspitera.
Wiedziałem, że jest masz Spittera.
Czekaj, Dragon, uleczę cię.
Spoko.
Chodź.
Znalazłem jedną apteczkę.
Ziew.
Teraz mnie osłania jakoś tam, nie?
No, Jezus sobie radzi.
Ja tutaj kroję każdego.
Prawdziwa z siebie baba z jajami.
Broda jedna. No i muszę wziąć tier jeden, bo nie mam amunicji.
O Boże, postrzeliłem kolesia.
Fuck.
Do przodu, do przodu, do przodu.
Hunter, Hunter, Hunter.
A, na mnie jest, dzięki.
Spoko. Chodźmy.
A ja nie mam naboi, ja...
Nie ma upierdzielania się.
A Gimper wciąż nie żyje.
No bo to jest realizm, tu się nie zrespię niestety. Płacząca buzia.
Patrząca buzia.
Ja pierdzielę, z dupy.
Sprawdź YouTube'a na przykład.
Ja też
<laughs>
Z dupy kuszy z respy to ci naprawdę współczuję.
pierdzielę z dupy.
Było tędy.
A. Chodź Esu, chodź Esu.
O, czy... Ja tu przeszukuję kible, bo ja lubię.
Ciągle za... chciałem powiedzieć żarcik o bogini, która wyszła z głowy Zeusa i powiedzieć, że Gimper wyszedł z dupy kuszy, ale zapomniałem, która to bogini, więc nie powiem go. Chyba Atena, ale nie jestem pewien. Atena chyba, bo ona była boginią mądrości. Wyszła z głowy Zeusa. Ciekawe, czy...
Jo, hera ty.
Oto twoje słońce, Zeusie.
No to ciekawe, jak, czy była bogini kupy, która wyszła z dupy Zeusa.
Z dupy kuszy. <laughs>
Ej, ej,
Boomerka, Boże!
Gdzie wy jesteście?
co kupa ma do dupy?
Wyszliście w końcu stąd?
Dragon dziewięć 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 jeden dziewięć zabija.
Dragon, gdzie jesteś?
Dragon tam na dole jest.
Tutaj na dole jestem.
Dragon tam na dole uprawia vomito i zombie go.
<laughs> Bobito. Ej, ta, ta, ta muzyczka jest
Dasz radę, Dragon?
Spoko, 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 ja bym nie dał rady.
dziwna.
<clears throat> I Hunter przerzucił gracza Dragon.
Dobra, trzeba iść dalej, tak?
Ej, Kusza, gdzie idziemy?
Wiecie, tutaj zaraz, ej, tutaj zaraz jest ten.
O, dalej, no kurwa, no co ty.
Słyszycie? Tutaj zaraz jest końcówka już.
Tak, tutaj, chodź.
Potem od razu możemy w tym odcinku zrobić finałek, który standard...
<laughs> Więc uważaj.
który standardowo za pierwszym razem sfailujemy i za drugim podejściem w następnym odcinku uda się nam go przejść.
Wow! Oberwałem tym.
Kusza, chodź tu.
Co chcesz?
Boże, ja to mam cztery H P, S U leży.
Muszę zejść na dół!
No jestem.
<laughs> Ale żal.
Ale...
Dobra, idziemy dalej, ej.
No,
No to...
<laughs> Co, co ty robisz, Kusza?
zasuwamy.
On sobie fapuje.
Ja, ja waliłem konia.
Jest safe house, jak dobrze.
<laughs> Paralytic Show?
<laughs>
Ruchaj póki ciepłe.
Zanim ostygnie.
Walę gruchę, bo więcej nic nie umiem, tak?
O! Dragon leży, ruchaj póki ciepłe.
<laughs>
<laughs>
Ci zombie mają pancerz.
A, okej.
Pancerz.
Beka.
Cofnij Esu, wiedziałem.
Jockey na mnie, jockey na mnie, tutaj, ratunku! Ej, odwróćcie się!
Dymacz. On tam w pierwszym odcinku mówi, że to małe ruchające gówno, coś takiego.
Ej, to klikaj T S, żeby się cofnął.
Ej, jestem... Jestem za... <laughs> Dzięki!
Proszę.
Szybko, szybko, wchodźcie do safe house'a.
Co za dramatyczny film.
No, <laughs> bez kitu.
Te pościgi, te pościgi, te wybuchy.
Jeszcze nie pora na wieczny odpoczynek.
No i Jezu nam zamknął drzwi. Yes! We survived.
E, fuck yeah.
Udało się, aha, udało się, oje. Ale
Oje, oje.
Yeah.
<laughs> Ale żal.
tutaj podpowała.
Rochelle jej y, niesamowite uczucia.
Udało się, oje.
Udało się, oje.
Yeah.
<laughs>
Oje, wyrucha mnie.
<laughs>
<laughs>
Super, ty się teraz respisz, bo jest realizm, a ty się w się
Smutne.
Tak, tak.
zrespisz, nie?
W Safe House się respię.
Która minuta już nagrywania?
Z dupy kuszy.
Dziewiąta, spokojnie. Raz finał, zdążymy jedną, jedno podejście do finałku zrobić. A jak się nie uda, to w następnym odcinku. Albo w tym chyba już skończymy, no.
Mam nadzieję.
Nie wiem, chcecie się tyle razy robić?
Pewnie, że chce mi się tyle razy. Komu by się nie chciało?
A? Dzieci też?
Tyle razy.
O, ty zaraz.
Wszystkich.
Wszystkich?
Wszystkich?
Wszystkich? Ja pierdolę.
Wszystkich finałki tak chętnie chce mi się wiele razy przechodzić.
To masz duże jaja, że wszystkich możesz robić.
No nie, kurde.
<laughs> Kurde.
No trzeba mieć jaja, żeby tyle razy finałek powtarzać.
No kurde.
A wy w jakim kontekście mówicie?
Ty powtarzasz finałek kill... Boże.
Boże.
Lubię jajka. No to co, y, ja mam dalej nagrywać, bo u mnie cały czas się nagrywa.
<laughs> Chyba tylko Kusza rozumiesz, z czego my się śmiejemy.
Tak, nagrywam.
Oczywiście, że tak, lecimy.
Dobra.
A tu mamy apteczki, to je bierzemy.
Tak co ma, uleczcie się na maksa, bo później tu nie ma powrotu już.
No dokładnie.
Przede wszystkim tak, pompki na górze, na górze.
A gdzie wy... Przepraszam, gdzie wy jesteście w ogóle?
Na górze róże, na dole fiołki.
Nie, to na górze kuszę, na...
A Jezus się rucha.
Poczekaj, poczekaj. Na górze kuszę, na dole esu.
Na górze Dragon.
Nie, poczekaj, na, na górze kuszę, bo to pasuje.
Na górze kuszę.
No tak.
Na górze kuszę, na dole Dragon, weź kup gierkę i daj mi paragon. Yeah,
Je.
Oho!
Dzień dobry, użyj radia, wezwać pomoc. Halo?
Ej, to już jest ten most, co się nim spieprza, tak?
tak, tak.
Chodź, ja cię, Esu, chodź, ja cię rzucę i wejdziesz tutaj.
Ale teraz tak. Szybko, szybko, ludzie. Tak, oni są po drugiej stronie mostu, my musimy tam dobiec. Biegniemy, ja lecę przodem, wy za mną. Cały, cały czas z lewej strony się trzymajcie.
Ja odpalam radio.
Radio już jest odpalone, Dragon, chodź tu.
Dobra.
To już nam zgniatają.
To biegnę za panem...
Nie, nie za blisko siebie, bo się będziemy rozpychać. Nie zostawiamy nikogo i biegniemy lewą stroną, cały czas. W pewnym momencie tylko trzeba będzie w prawo kawałek przejść.
To...
Przygotujcie się.
Na realizmie będzie super.
Na realizmie to będzie trudno. I krzyczcie od razu, jak coś was złapie. Jazda.
Go, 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 go.
Ej, no jestem pierwszy. Dobra.
Nie, ja mówiłem, że jestem pierwszy, nie spychaj mnie.
No właśnie nie spycham, ale...
Trzymajcie pewne odległości, żeby się nie odpychać nawzajem.
Okej.
No, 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 no.
I pompki plus maczety i nie zostawiamy nikogo z tyłu. Lecimy do przodu, jednocześnie teamplay.
Okay. Jestem ostatni, czuję się bardzo źle.
Bo jesteś kobieta.
Mówcie mi, bo ja nie widzę, nie widzę, co tam z tyłu jest, więc mówcie mi jak...
W kuchni powinieneś siedzieć.
Z tyłu jest okej.
Eee, zombie.
Biegnij, biegnij, Gimper.
Ej, jednak zostałem z tyłu, mnie tutaj trzymają zombiaki.
Dobra, moment, moment, S trzymają.
Dawaj, biegnij, Esu.
Dobra, ja wam to już powoli będę czyścić ścieżkę do...
Okej, udało mi się.
A i lecimy, lecimy. I ta sama kolejność, trzymamy się kolejności, żeby nie było bałaganu. Tutaj w prawo troszkę.
Ała, ała, ała. Cofnijcie się jak możecie, troszeczkę.
Pas, pas.
Tak, tam, bo proszę zatrzymali.
Ja idę do ciebie, kusza.
Nie wiem czemu, ale jestem pierwszy.
Ja idę po
Ostrożnie.
Charger, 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 okej.
Dobra.
Ej, no biegnij, Gimper.
Lecę, lecę, poczekaj, zombie.
Na tą ciężarówkę i na górę, nie?
Jestem troszkę ranny, macie tabletki?
Tak, na górę.
Górę, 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 górę.
Jestem wolniejszy.
Obrzygo... Obrzygo mnie boomer.
Mnie też.
Paj bombę rzucę, paj bombę rzucam.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Górę, na górę, na górę. Bo ja tu jestem sasem na górze.
Tak, tak.
Tak, ja też jestem na górze, z przodu.
Gimper, gdzie jesteś?
No, idę już, dobra, to możemy górą polecieć w takim razie.
Pompka.
Chodź, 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 Gimper.
I teraz tym autobusem, nie?
Jestem wolniejszy troszkę, nie chcę się leczyć, żeby czasu nie marnować. Tu są tabletki, to luźno.
Smoker, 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 okej.
Ostrożnie na niego. Tak.
Idziecie? Ludzie.
Tank, tanka omijamy, szybko do przodu.
Tak, idziemy.
Tanka omijamy.
Dobra, biegnę.
Chodźcie po tej prawej, po tym całym lutowaniu.
S, S, S,
Ja jestem tuż za Nigerem.
Po prawej idziemy?
kurwa mać.
Ja za Dragonem biegnę.
Chodź, chodź, Gimper, nie kurwa mać.
S,
Ale, ale ja, ja reszty nie widzę, nie czaisz? Ja widzę tylko Dragona.
ale co ja do ciebie mówię, pipe bomb.
Okej.
Nie ominiamy tanka bez pipe bomby.
Okej.
Szybko omijamy go i na samochód wchodzimy.
Omijamy, omijamy.
Mów kiedy rzucać.
Teraz to już nieważne, wiesz. O fuck.
Wow!
Dobra, napierdalaj do niego, nie wyminiemy go. Szybko, żeby nikogo nie zrzucił.
Pań bombę, pań bombę rzucaj.
Nie pipe bombę, dobra, podnosimy Dragona. Ja go podnoszę, osłaniajcie.
Dobra, osłaniam.
Yy...
Ja cię supportuję, żeby... Ach.
Ja już nie mam tego.
Rzucam pipe bombę jak coś.
Weź ktoś pomóż Gimperowi, bo ja, so, bo ja samemu nie dam rady odpychać które go atakują.
A, ja mam jokeja na, ja mam jokeja na sobie. Jestem koło was, jockey.
Nie widzę cię, Kusza.
Masz...
No dobra, już, już, już Esu mi pomógł.
Spoko.
Dobra, podnoszę, podnoszę, osłaniajcie, proszę bardzo.
Tempo, tempo, tempo. Paj bombę zaraz rzucę.
Jest z przodu i umiera, goddammit.
Czek.
Już?
Już, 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 lecimy na samochód.
Szybko, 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 szybko.
Ach, kurde, idźcie stąd. Idę, idę, idę.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Biegniesz?
Tutaj ostrożnie. Tu jest dużo drzwi.
Dobra.
Nie wiem, czy ja dam radę przejść.
Biegniecie?
Osłaniam, osłaniam Dragona, chwila.
Ja biegnę pierwszy, nie wiem czemu, ale spoko.
Dobra.
No dobra, leć pierwszy, ale osłaniam.
Tam, tam gdzieś jest.
Widzę, widzę, widzę go, dobra, uciekł.
Fuck off!
Ostrożnie, nie spaść tutaj.
No właśnie.
Esu, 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 idź, idź, proszę, idź. Nie chcę cię zrzucić, naprawdę, ale idź.
Biegniemy, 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 biegniemy!
Do przodu, do przodu, tu już jest zaraz helikopter.
Boże, co się dzieje? Górą czy dołem biec?
Może...
Dołem, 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 dołem.
Może w tej serii już nie... Nieważne, górą czy dołem, zapierdalaj.
No pierdolaj, dawaj!
Aaaa!
Szybko, ej, ostrożnie, bo Dragon może paść zaraz, osłaniajcie go.
A jestem strasznie wolny.
Hunter.
Esu, uważaj, ha.
No, na, na mnie jest Hunter.
Idź ktoś pomóż sobie, bo ja nie dam rady, mam za mało punktów życia.
Nie, chodź, chodź, Dragon, pierdol.
Szczerze, szczerze, szczerze,
Też leżę.
O Boże.
wsiadam do helikoptera.
<laughs> No to spoko.
Udało ci się?
Bo teraz, teraz już nie, nie sądzę, nie, ale zaraz będę. Nie sądzę, żeby dało radę was tutaj już uratować.
Dobra, trudno, idźcie zakończyć tą kampanię.
Kuba lat osiem dodał mnie do znajomych.
<laughs> Kurde, udało ci się.
Ano.
Czekaj, Gimper na mnie, pomóż mi!
<laughs> Jeszcze kusza biegnie.
Bieg.
Gimper!
Ziemniaki. Ja nie mam amunicji, żeby cię osłaniać.
Gimper!
<laughs> Jak ucieka! Jaka... Ej, za tobą kusza!
Gimper!
Sorry, man.
Gimper!
<laughs> Biegnij!
Na, na koniec Let's Playa
Biegnij, kusza!
Nie mam Ja nie
charyzmatycznie zostaje.
Kusza, biegnij!
mam Nie mam amunicji, żeby cię osłaniać.
Jestem!
Nie, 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 chłopie, padniesz tam, sorry.
Nie! Nie padnę!
No biegnij, kusza! Ej, u- ej, uda mu się, uda mu się.
Dawaj, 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 dawaj. Osłaniam.
Padnę!
Tank!
Nie!
Spierdalam!
Tak!
<laughs> Nothing to do here.
Proszę cię!
No dawaj, dawaj!
Już jestem!
Dawaj, kusza!
Proszę, bieg, bieg.
No dawaj!
Dawaj, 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 dawaj.
Kusza!
Dammit.
<laughs> Ale żal.
I Gimper charyzmatycznie na koniec odcinka zostaje wszystkich przyjaciół i wsiada do helikoptera.
Ale żal.
Ja.
Metr, metr.
Nie wiem, ale nie wiem jak to, wiesz, jakbym miał amunicję, można by coś działać, ale tu tank był, także Gimper samotnie odlatuje z pieniążkami, jak w prawdziwym życiu.
Boże, kusza, metr od
Jak prawdziwy
Ja
helikoptera
jest.
zostawił ziemniaka, ja tak walczyłem.
umarł. Jaka beka.
No i nic może mieć ku pamięci Kusza Esu Dragon.
Też to może niestety obejrzeć. Bo to byście nie wystąpili, nie można zamienić.
Gimper ty zdrajco.
Charyzmatyczny, charyzmatyczny przywódca.
<laughs> No i wszyscy nie żyje. E, pięćdziesiąt minut równo graliśmy, spoko.
Ja.
Króciutka kampania.
No to całkiem okej. Wszyscy zgona zaliczyli.
No.
Walczyłem nieziemsko.
Najwięcej przypadków walenia Kusza.
<laughs>
<laughs> No naturalnie.
Użyte zastrzyki Viagry, Gimper Esu Dragon. A Kusza nie potrzebuje, dammit.
<laughs> Ja nie potrzebuję.
Użyte rurobomby, to też źle się troszeczkę kojarzy.
Dlaczego?
Deal do bomby.
No.
Dildo bomby.
Rury masz różne, no i... Może takie wibratory.
Za, za, zabitych palaczy? Jeden.
Zabitych łowców pięć.
A Gimper, mogłeś mnie podnieść wtedy.
Nie, nie dało rady, bo słuchaj, tank napierdzielał.
Tych szarżowników.
Tak?
Jakbym miał adrenalinkę, to byłbym w stanie cię szybko podnieść, ale tak to nie bardzo. Dobra, shit happens. Najwięcej przez Twitchu jeden Gimper.
Jej. To straszne.
Cicho!
Przestraszyłem się.
Strzały w głowę! Dziękuję.
Ale ile ja broniłem, e!
A, a.
Jaka celność moja.
piętnaście.
<laughs> Nice.
Niesamowite. I ty masz taką celność z piły mechaniczną.
Przecież ja stałem i się kręciłem wokół, <laughs> jak mnie atakowali. Dobra, to zapraszamy wszystkich widzów na stypę.
<laughs> Na nas typa.
<laughs> Dokładnie.
Bo nie żyjemy.
Występują Esu Dragon Kusza. Dobra, także cóż, mamy nadzieję, że wam się podobało.
I co?
Jeżeli chcecie jakieś kontry, żeby nagrywać albo dodatkowe kampanie, to dajcie znać w komentarzach. U S A chyba nawet już są jakieś dodatkowe kampanie.
Tak.
A swoją drogą dalej, nadal musi rzucić tą kampanię. Nie wiem, czy w dniu publikacji tego odcinka już będzie wrzucona, którą w momencie nagrywania nagrywaliśmy tą kampanię dwa miesiące temu, a dalej nie jest wrzucona.
Powinien być, bo ja jeszcze dużo mam customów do wrzucenia, ale spoko.
No.
Ja się tym zajmę.
Także no cóż, my jeszcze raz mamy nadzieję, że wam się podobało. Może każdy słówko od siebie dodać, na przykład Dragon.
Tak.
No to na przykład yy, nudna ta gra.
No bardzo nie, nierealistyczne.
A czy nie powiem ci, Left był kiedyś fajny, a teraz mi się trochę znudził. I przede wszystkim jedynka jest lepsza od dwójki i ostatnio.
Kusza? Dobra, idź hejterze obsrany. Kusza?
No.
<laughs> Blokujemy cię.
Ja dodam od siebie, że Gimper mnie okłamał i powiedział mi, że w lefcie są ziemniaki, a nie było.
Jak? Nie ma, nie było ziemniaków. A widziałeś te czarne worki? Jak ty?
Ja jeszcze dodam coś.
Nie było ziemniaków.
Były ziemniaki, w nich tylko do worków nie zajrzałeś.
No, mówiłeś, że same wypadną, jak się strzeli.
No, a widzisz, kłamałem.
No.
Ja jeszcze dodam coś od siebie. Zapraszamy serdecznie na wumito kropka p l.
<laughs> To ja dodam, że, że
<laughs> Sponsor tej kampanii.
To jest oficjalny sponsor, który dużo pieniążków nam zapłacił, żebyśmy go tutaj rozpromowali.
kolejnym sponsorem ode mnie jest Sevenchan. <laughs> Również zapraszam <laughs> na Sevenchana. I powiem, że pierwszy raz grałem w Left four Dead dwa i ogólnie jest całkiem fajnie. W fajnej kompanii.
To się znudzi po miesiącu?
No dobra, to chyba tyle. Dajcie znać, jeżeli wam się podobało.
I tak. No.
Mamy nadzieję, że fajnie wam się tutaj oglądało tą serię. No i cóż, trzymajcie się. Wszystko dobre, co się dobrze kończy.
I, pam- i, i,
Gimper z pieniędzmi.
<laughs> No i Gimper uciekł z pieniążkami, a wszyscy nie żyją.
i pamiętajcie, przestańcie hejtować!
Przestańcie hejtować. Do usłyszenia, cześć!
Pa!
Czomy, yeah.